Cześć kosmiczni entuzjaści! Przygotujcie się na zdumienie, gdy wyruszymy w podróż do serca jednych z najbardziej ekstremalnych i tajemniczych obiektów we wszechświecie gwiazd neutronowych. Te niebiańskie cuda to pozostałości po masywnych gwiazdach, które eksplodowały jako supernowe, pozostawiając po sobie niewiarygodnie gęste i grawitacyjnie potężne jądra. Zapnijcie pasy, bo będziemy eksplorować oszałamiające właściwości gwiazd neutronowych. Zagłębimy się w ich powstawanie, prędkości obrotowe, które przyprawiłyby o zawrót głowy nawet tornado, oraz pola magnetyczne miliardy razy silniejsze niż ziemskie. Przygotujcie się na kosmiczną przygodę. Wyobraźcie sobie gwiazdę znacznie masywniejszą niż nasze Słońce, dochodzącą do końca swojego życia. Wyczerpała już swoje paliwo jądrowe. Grawitacja przejmuje kontrolę. Jądro gwałtownie się zapada, wywołując eksplozję supernowej, która wyrzuca zewnętrzne warstwy gwiazdy w przestrzeń kosmiczną. Pozostaje jądro tak gęste, że jego protony i elektrony zostają ściśnięte razem, tworząc neutrony. Ta wypełniona neutronami sfera, o średnicy zaledwie kilkunastu kilometrów, to gwiazda neutronowa. Gwiazdy neutronowe są niewiarygodnie gęste. Wyobraźcie sobie, że upychamy masę całego Słońca w kulę wielkości Warszawy. Tak gęsto upakowana jest gwiazda neutronowa. Łyżeczka materii gwiazdy neutronowej ważyłaby miliardy ton na Ziemi. Innymi słowy, gdybyście mogli jakoś utrzymać gwiazdę neutronową w dłoni, czulibyście ciężar większy niż Mount Everest. Gwiazdy neutronowe posiadają ogromną grawitację, ustępującą jedynie czarnym dziurom. Ich grawitacja jest tak silna, że zakrzywia czasoprzestrzeń wokół nich. Światło mijające gwiazdę neutronową ulega zagięciu, tworząc efekt soczewkowania. Czas również zwalnia w pobliżu gwiazdy neutronowej z powodu jej potężnego przyciągania grawitacyjnego. Ten efekt, znany jako dylatacja czasu, został zaobserwowany i potwierdza teorię względności Einsteina. Rozdział 5. Cykl wirowania. Gwiazdy neutronowe na kosmicznej karuzeli. Gwiazdy neutronowe rodzą się, wirując niewiarygodnie szybko. Ta szybka rotacja jest konsekwencją zasady zachowania momentu pędu podczas zapadania się jądra. Niektóre gwiazdy neutronowe obracają się setki razy na sekundę. W trakcie wirowania te kosmiczne latarnie morskie emitują wiązki promieniowania ze swoich biegunów magnetycznych. Jeśli te wiązki omiatają Ziemię, obserwujemy je jako pulsary.
Rozdział 6. Magnetyczne cuda. Pulsary i magnetary. O rany! Pulsary to rodzaj gwiazd neutronowych, które emitują wiązki fal radiowych ze swoich biegunów magnetycznych. Te wiązki przemiatają przestrzeń kosmiczną niczym światło latarni morskiej, tworząc regularne impulsy promieniowania, które możemy wykryć na Ziemi. Magnetary to inny rodzaj gwiazd neutronowych, znany ze swoich niewiarygodnie silnych pól magnetycznych. Te pola są biliony razy silniejsze niż pole magnetyczne Ziemi i mogą wywoływać potężne rozbłyski promieniowania rentgenowskiego i gamma. Rozdział 7. Strefa zagrożenia. Hipotetyczna podróż do gwiazdy neutronowej. Wyobraźmy sobie na chwilę, co by się stało, gdybyśmy mogli odwiedzić gwiazdę neutronową. Uwaga, spoiler, nie byłoby to przyjemne doświadczenie. Intensywna grawitacja zmiażdżyłaby nas natychmiast. Szybka rotacja wywołałaby zawroty głowy. Intensywne promieniowanie byłoby śmiertelne. Można śmiało powiedzieć, że gwiazdy neutronowe najlepiej podziwiać z bezpiecznej odległości. Rozdział 8. Kosmiczne fajerwerki. Zderzenia gwiazd neutronowych i ich eksplozywne następstwa. Kiedy dwie gwiazdy neutronowe się zderzają, tworzą spektakularną eksplozję zwaną kilonową. Zjawiska te są niewiarygodnie potężne i uwalniają ogromne ilości energii, w tym fale grawitacyjne. Zderzenia gwiazd neutronowych są również odpowiedzialne za powstawanie wielu ciężkich pierwiastków we wszechświecie, w tym złota, platyny i uranu. Więc następnym razem, gdy będziecie podziwiać złoty pierścionek, pamiętajcie o jego kosmicznym pochodzeniu. Rozdział 9. Wciąż patrzcie w górę. Niekończący się urok gwiazd neutronowych. Gwiazdy neutronowe to kosmiczne cuda, które wciąż fascynują i stanowią wyzwanie dla naszego zrozumienia wszechświata. Ich ekstremalna gęstość, grawitacja i pola magnetyczne sprawiają, że są idealnymi laboratoriami do badania podstawowych praw fizyki. Dlatego patrzcie w gwiazdy i pamiętajcie o niesamowitej mocy i tajemnicy, która kryje się w tych kosmicznych latarniach morskich. Są one świadectwem bezgranicznych cudów wszechświata, w którym żyjemy.
Piąt.